Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Cześć kochani, znowu jedziemy, zabieram Was w podróż. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i do zobaczenia za chwilę. Na razie, hej pa! Cześć kochani, słuchajcie, dzisiaj zabieram Was na trzy wielkie cmentarzyska, które nazywają się HUNNFELTENE, albo inaczej Steinringfeltet. Są to cmentarze z późnej epoki brązu do czasów wikingów. Znajduje się w Kjærviken we Fredrikstad. Na polach znajduje się około stu czterdziestu pięciu widocznych pomników. Oprócz pomników znajdują się tu również znaleziska, przepraszam, osadnicze, pola prehistoryczne oraz drogi. Jest tutaj też zamek, do którego Was oczywiście zabiorę, ale to są raczej e, gruzy tego zamku e, na Ravneberget. Jeszcze mogę Wam dopowiedzieć e, taką ciekawostkę, że prawdopodobnie tutejsi ludzie opanowali sztukę odlewania biżuterii i broni w brązie. Mam nadzieję, że chociaż trochę Was to zainteresuje. I jak widzicie, są tu też tablice, zaczekajcie, Wam oczyszczę, które są w języku angielskim i w języku norweskim. Możecie sobie poczytać historię.
No i doszliśmy do ruin naszego zamku. Nagrywam.
Tu już jest okej.
Słuchajcie, po wielkich trudach dotarłyśmy. Tadam! Jesteśmy na punkcie widokowym. Jesteście gotowi? No to słuchajcie, sekundy dzielą od tego, co moje oczy już widzą. Przełączam.
I słuchajcie, to by było na tyle z dzisiejszego filmiku. Jeżeli oczywiście Wam się podobało, subskrybujcie i lajkujcie. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że to jest cudowne miejsce dla rodzin, dla dzieci, dla naszych czworonogów. Jest tu dużo miejsca do biegania, do zabawy, do wspinaczki. Rodzice mogą potem odpocząć, jak się nasze pociechy wybrykają <laughs> troszeczkę. Będą dobrze spały. I mogę jeszcze dodać, że to miejsce jest bardzo atrakcyjne latem, ponieważ jest wszystko bardziej widoczne, chociażby ruiny zamku, które widzieliście na filmiku. No i po raz kolejny chciałam powiedzieć, pokazałam i udowodniłam, że Viken jest też bardzo interesujące, ma też świetne miejsca i tak naprawdę wystarczy wsiąść w samochód i jechać. Naprawdę mamy tutaj przecudowne miejsca, przecudowne historyczne miejsca. Jest ich bardzo dużo, bo ja nagrałam kilka filmików, a uwierzcie mi, że bardzo, bardzo dużo rzeczy już zwiedziłam. Dlatego odważyłam się otworzyć kanał YouTube, ponieważ nie boję się kompletnie tego, że zabraknie mi tematów. Tematów jest bardzo dużo. Bardziej problem, problem polega na czasie, <laughs> bo jak wszyscy muszę chodzić do pracy, pracować, zarabiać. Więc te filmiki będą robione powoli, systematycznie. Muszę wracać do wielu miejsc i kręcić od nowa dla Was, żebyście zobaczyli i żebyście mogli przyjechać w te miejsca, w których ja byłam. I jeszcze raz przypominam, że w każdym z tych miejsc dopisuję, dostawiam pod opisem Google, Google Maps, więc możecie tylko wejść w linka i przyjechać do docelowego miejsca. A jeżeli byście mieli jakieś kłopoty i problemy, zawsze możecie do mnie napisać, na pewno udzielę informacji i odpowiedzi. Na razie, trzymajcie się, hej pa! Jeszcze słuchajcie, chciałam Wam tylko dopowiedzieć, że jest tu duże miejsce parkingowe, także nie musicie się o to martwić, a już Wam pokażę. Tak więc tylko przyjechać.